Co dziś opłaca się wiedzieć o rynkach? Jeremak. Zełenski jest gotowy 27 grudnia spotkać się z Trumpem i podpisać porozumienie pokojowe. Niemcy wznowią elektrownie węglowe, by obniżyć ceny energii. 90% prawdopodobieństwa, że w grudniu pojawi się nowy szef Fed. Financial Times. Chiny mogły kupić 10 razy więcej złota, niż pokazują oficjalne dane. Bank Japonii może podwyższyć stopy procentowe. Dino jest dziś więcej warte niż cała grupa Carrefour. KGHM notuje minus 8% sprzedaży miedzi rok do roku. Minister klimatu uchyla decyzję odmowną. JSW ma odzyskać 1,6 miliarda złotych składki. Alphabet i Apple biją historyczne rekordy na giełdzie. Klarna wprowadza własnego stablecoina powiązanego z dolarem. UOKiK bada Apple w sprawie możliwego naruszenia polityki prywatności. Facebook chce kupić technologię AI od Google za miliardy dolarów. Alibaba przekracza kwartalne przychody, a jej modele AI mają w 3 lata przynieść 1 bilion dolarów. Quick Commerce ma 100 milionów użytkowników tygodniowo. Nvidia oficjalnie oświadcza: nie jesteśmy Enronem.